Przyszedł czas, żebyśmy przygotowali coś słodkiego. Zrobimy mus czekoladowy z awokado i bananami. Oglądajcie. Do przygotowania musu czekoladowego potrzebujemy 3 dojrzałe banany, 2 dojrzałe awokado, 3 łyżki kakao, 3 łyżki mleka kokosowego, borówki, którymi przystroimy nasz mus i miętę, którą też dodamy na górę. Zacznę od tego, że wrzucę sobie awokado i banana do blendera. Wrzucam banana oraz awokado. Dodam teraz mleko kokosowe. I jeszcze łyżeczka cytryny, o której zapomniałem wspomnieć wcześniej. Dodam półtora. Dorzucę kakao. Zamknę i teraz zblenduję. Myślę, że nasz mus jest już gotowy. Wygląda bardzo fajnie. Teraz wystarczy go przełożyć do jakiejś ładnej szklaneczki albo jakiegoś takiego naczynia i można go dekorować i podawać. Tak jak wcześniej wspomniałem, ja udekoruję go sobie borówkami. Po prostu tutaj posypię na górę. A możecie też użyć malin albo jakichś innych owoców. Wezmę też trochę mięty. Wygląda naprawdę super. Jest to zdrowy deser, także śmiało próbujcie i dawajcie znać, czy Wam smakuje.